Siemanko, witam was bardzo serdecznie z tej strony KosiorGaming znowu. Witam was w Gildii SCSG z Akonkiem i z Juniorem.
Cześć.
Siema.
Taki donator na koniec, ponieważ jest rekrutacja do Gildii SCSG, nie będę przedłużał, więc wymagania za bardzo nie ma, ale musi ogarniać po prostu Minecrafta, więcej się dowiecie na TS, który jest podany w opisie pod kanałem Rekrutacja. Rekrutacja odbędzie się kiedy? Dziś o 17, jutro 17, 15.
Przez najbliższe 3 dni.
No.
Przez najbliższe 3 dni na naszym TS-ie. Jak nas zobaczycie,
W komentarzach piszcie jak coś.
no jak macie jakieś pytania. No to nie przedłużając, kończymy ten odcinek, Jezu. Kończymy, no i nara. Ludzie w poprzednim odcinku mówili, że mam chaty lub skrypty, ale jak chcecie mnie sprawdzić, proszę pisać w komentarzach. Ja nic takiego ani innego nie używam. Nie jestem cheaterem, ani jakimś innym. Nie wiem, jak to powiedzieć. No powiedzmy, nie używam cheatów i to wszystko. Cześć!